Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Kiedy jeżdżę kamperem, nie zawsze nocuję na dziko, tylko czasami korzystam z oferty kempingu, gdzie mam dostęp do prądu i zawsze w swoim kamperze wożę ryżowar. <laughs> Mam jeden do kampera, drugi do domu. Uważam, że to jest super urządzenie, ale zacząłem się zastanawiać, co jeszcze mógłbym wozić i w kamperze, i wykorzystać w domu, żeby mi było łatwiej i szybciej gotować. Zacząłem myśleć o jakimś mini przenośnym piekarniku i akurat szczęśliwie się zdarzyło, że otrzymałem do testów piekarnik Philips Ovi N A dwa trzy jeden. Wygląda następująco i zaraz będę go otwierał i zrobię pierwsze danie za pomocą właśnie tego piekarnika. Jak powiedziałem na wstępie, chciałem mieć urządzenie i do kampera, i do domu. W domu mam duży piekarnik, zanim on się nagrzeje, minie w cholerę czasu, a tak już chcę skorzystać z urządzeń, które mi ułatwią gotowanie, żeby nie tracić czasu. I właśnie ten piekarnik w idealnym momencie przybył do mnie. Czas zobaczyć, co jest w środku. To tak. Tu jest od razu na pudełku napisane, że jest aplikacja Home I D, Welcome Get Started. Skanujemy ten kod Q R i z tego, co ja tu widzę, możemy ściągnąć aplikację z przepisami i jest też instrukcja. Ale najpierw zobaczę, co jest w środku, a potem dopiero <laughs> będę skanował kod. Czyli tutaj tak, co my tu mamy? Najpierw jest, e, gwarancja. Tak, jest gwarancja. Potem mamy instrukcję i następnie też informacja o aplikacji. I jest też oczywiście instrukcja papierowa. Dobra, to jest tak, pudełko Wam pokażę. Porządne zabezpieczenie. Okay. Więc ściągniemy górę. No i koniec zabezpieczeń. Więc to się trzyma porządnie. Jeszcze od dołu oczywiście jest. Ale samo urządzenie wyjmujecie z pudełka w pełni złożony air fryer. Pozbędę się na razie tych papierów, żeby nam nie przeszkadzały. Jak wygląda sam air fryer? Plus jest taki, że mam akcenty czarne w kuchni, więc mi idealnie pasuje. Patrząc, są zabezpieczenia. Więc na razie zdejmiemy stąd. Czyli tu będzie główny ekran. Jeszcze tutaj. I pewnie z drugiej strony. Tak. Ok. To, co się od razu rzuca w oczy i to, co y, mi się podoba akurat w tym modelu, czyli w Ovi, to jest To okienko, jak czasami się widzi, jak niektórzy korzystają z takich piekarników, żeby zobaczyć, czy jest coś ugotowane, gotowe. Muszą wyjmować, patrzeć i z powrotem to wsadzają. Akurat to jest wyeliminowane, czyli przez okienko możecie patrzeć. I tak, pojemność sześć przecinek dwa litra. Można tutaj za jednym razem osiemset gram mięsa, warzyw, czegokolwiek zrobić. Okej, no to włączamy i będziemy gotować. Zeskanowałem ten kod Q R, żeby ściągnąć szczegółową instrukcję. Doczytałem, co trzeba zrobić, żeby przygotować urządzenie do pierwszego użycia, czyli przede wszystkim oczywiście ściągnąć zabezpieczenia, ale tutaj trzeba umyć tę oto patelnię i ten wkład do smażenia, więc już umyłem. Jest przygotowany, przygotowany sprzęt do pierwszego użycia i to, co chcę zrobić, to łososia. Proste, szybkie danie, tak jak y, lubię. I też y, sprawdziłem, że tu jest osiem predefiniowanych programów, więc zamierzam skorzystać po prostu z programu ryby. Wrzucę tu łososia i zobaczymy, jak się zrobi w ciągu dwudziestu minut. Łosoś jest tutaj, patrzcie, już jest na miejscu. I to, co mi się podoba właśnie, to jest ta szybka. To jest dla mnie genialna rzecz, że nie będę musiał otwierać y, wkładu czy szuflady, żeby patrzeć, jak się zrobił łosoś. Generalnie bam, gotowe. No i dobra, pierwsze użycie. A pokażę tak o, spójrzcie. I to są właśnie ten osiem predefiniowanych programów, więc ustawimy rybę, żebym się nie pomylił. Dobra, dwieście stopni jak najbardziej, dwadzieścia minut jak najbardziej. Włączone, działa, koniec, banany, nie? <laughs> Więc to też mi się podoba, że po pierwsze piekarnik nie trzeba wstępnie rozgrzewać, tak jak tutaj mamy tradycyjny piekarnik w domu, tylko wsadzamy rybę, włączamy, gotowe i za dwadzieścia minut powinienem się cieszyć smacznym posiłkiem. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy zaraz, za dwadzieścia minut już Wam będę wkrótce pokazywał. Urządzenie działa, więc chwilkę mogę opowiedzieć o interfejsie, tak jak widzę, czyli mamy tutaj wskaźnik temperatury, możemy ją tymi kursorami zwiększać, zmniejszać, tak samo jest czas, też możemy zwiększać, zmniejszać. I to, co mówiłem, że mi się podoba to okienko, to właśnie wystarczy, włączymy światło i widzimy, jak się robi danie, więc mogę po prostu przez dwadzieścia minut się po prostu na to gapić, ale to jest dobre też, że możemy wyłączyć to światło, więc też jest oszczędność energii. I to, co jeszcze wyczytałem, technologia Rapid Air, czyli o wiele wydajniejsze przygotowanie potraw bez korzystania z nadmiernej ilości tłuszczu.
I przede wszystkim oszczędność prądu. Właśnie to, co już wcześniej mówiłem. Nie trzeba tego wcześniej rozgrzewać. Dajemy to, co chcemy zrobić, włączamy, czekamy. No z tym piekarnikiem, który mam na stanie, no to chyba z dwadzieścia minut by się rozgrzewał i tak dalej. No tak, patrzcie, fajna rzecz. Jesteśmy w połowie, jestem w połowie, czy piekarnik jest w połowie. Te dziesięć minut spędziłem na tym, żeby jeszcze popatrzeć to, co mi się podoba. Z tyłu jest e, taki wypustek, żeby można zawinąć kabel, potem Wam pokażę, ale generalnie w kamperze unikam smażenia ryb, bo potem faktycznie te zapachy się unoszą, więc trudno to wywietrzyć. A tutaj jak sobie na razie niucham, to powiem Wam, że nic nie czuję, przyjemne. I jeszcze tak. Interfejs jest bardzo intuicyjny, kompaktowy piekarnik, łatwy do przenoszenia. Jak na razie podoba mi się to urządzenie. Jeżeli ten łosoś będzie tak dobry, jak na razie to okienko pokazuje, nawet wyłączę, żeby oszczędzić prąd, to myślę, że to urządzenie no, będzie często wykorzystywane w mojej kuchni. Przede wszystkim dlatego, że i lubię robić dużo warzyw, ryb. Generalnie no tutaj w tym moim starym piekarniku to właśnie ze względu na czas nie za często to robiłem, bardziej decydowałem się na smażenie, a potem tą smażeniną troszkę czuć. I, a patrząc na ten oto piekarnik, to zostanie wyeliminowane. No i oczywiście szybkość gotowania. Wsadziłem łososia, włączyłem, nie wiem, parę sekund, ustawiłem program i teraz tylko czekam, aż łosoś będzie gotowy, więc uważam też, że na co dzień mi to zaoszczędzi czas. Jeszcze pięć minut. Naprawdę to okienko jest o tyle wygodne, że nie trzeba tego wysuwać, tylko sobie możecie popatrzeć, tak jak teraz, i decydować, czy chcecie wyłączyć wcześniej. Ale jeszcze cztery minuty, więc czekam cierpliwie. Czekam, aż się ten łosoś zrobi, więc sobie jeszcze patrzę na tą aplikację i powiem Wam, że spoko przepisy. Tu jest na przykład chleb piwny z orzechami i figami, pieczony pasternak z miodem, kolorowa sałatka z ryżem, halloweenowe babeczki, tosty z jajkiem, smażone kotleciki rybne po tajsku. O proszę. Więc wydaje mi się, że wiecie, możecie się tutaj zarejestrować. Ja na razie korzystam jako gość, ale wybrałem właśnie, że mam airfryera Ovi, czyli N A dwa trzy jeden i tutaj mam dopasowane przepisy do mojego modelu. Rybne burgery, kurczę, kawowe brownie, naprawdę, czekajcie.
Kawowe brownie. Czas przygotowania dwadzieścia minut, czas całkowity trzydzieści, czterdzieści cztery minuty. No i tak dalej. Więc myślę, że ta aplikacja no, zainspiruje mnie do wypróbowania kilku przepisów i też pewnie mi ułatwi czasami gotowanie, ale na razie to wiecie, jednoskładnikowe dania, właśnie taki łosoś albo paczka warzyw, bach, ustawione na dwadzieścia minut, gotowe. Zero. Ok, taki niewielki sygnał dźwiękowy, okay, powtórzony, ale powiem Wam, że no dalej nie wydziela się ten zapach, więc powiem Wam, że super. Dobra, łosoś zrobiony, mogę po prostu wyłączyć urządzenie. O, patrzcie, jak ładny. No dobra. No to czas spróbować. Spójrzcie. Delikatnie. Bardzo ładnie się oddziela mięso. No dobra, czas to spróbować. Mm, dobra. Nie no, słuchajcie, rewelacja. Więc jeżeli lubicie szybko gotować, oszczędnie, wydaje mi się, że taki sprzęt pomoże Wam. Podsumowując, tak jak mówiłem, kompaktowe, lekkie, nawet nie... Patrzcie, no tu jest oczywiście dwieście stopni było, więc czuć, że jest nagrzane. Tutaj też troszeczkę, ale tak, żeby go teraz przenieść. O, tu są jeszcze wgłębienia na ręce, więc bardzo fajnie. I to, co jeszcze mi się podoba, tutaj, jak spójrzcie, jak skończyłem gotować, żeby ten kabel nie pałętał się, po prostu możemy o tak zawinąć. Oczywiście jeszcze mnie czeka umycie, ale to jest też banalnie proste. Wystarczy, że tę oto patelnię wkład, poczekam tylko oczywiście, jak będzie chłodniejsze, umyję i urządzenie będzie gotowe do kolejnego użycia, czyli zapewne już jutro. Jeszcze nie wspomniałem o cenie. Tak jak sprawdziłem, ten oto sprzęt kosztuje pięćset dwadzieścia dziewięć złotych, więc super sprzęt. Naprawdę się cieszę, że go mam, bo tak jak przetestowałem, myślę, że teraz to będzie po prostu urządzenie codziennego użytku, żeby sobie szybciej przygotować jakikolwiek <laughs> dowolny posiłek. I to tyle. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.